Dzień dobry moje drogie, moi drodzy, witam Was w kolejnej lekcji Akademii Buduaru. Z tej strony Aleksandra Kamińska, fotografka buduarowa, pracująca w Warszawie, w branży od 13 lat, na początku jako modelka i od 8 lat tak naprawdę fotografuję kobiety, najczęściej rozebrane. Mówię tutaj do Was z tego ekranu, ponieważ tak na dobrą sprawę mam firmę od 5 lat i przez 2 pierwsze lata dokładałam do interesu i po tych 2 latach mocno się zdenerwowałam i stwierdziłam, że trzeba postawić ten swój biznes na nogi. No i na szczęście się udało. Po bólach, trudach, uczeniu się marketingowych sztuczek, a raczej po prostu marketingowego życia jestem tu, gdzie jestem, zarabiając tylko i wyłącznie na fotografii, mam rozwijający się biznes, jest zajebiście i w związku z powyższym staram się tutaj przekazać Ci chociaż część mojej wiedzy, tak żebyś może mógł bądź mogła zaczerpnąć z tego też dla siebie i postawić ten swój biznes na nogi tak, żeby też móc spełniać marzenia. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, ile tak naprawdę kosztuje czasu, energii, przestrzeni właśnie postawienie tego swojego biznesu na nogi. W październiku miałam okazję być prelegentką na festiwalu Fotoforma. Miałam tam okazję mieć swoją prelekcję na temat marketingu właśnie. I zarówno po prelekcji prywatnej, znaczy tak face to face, jak i później w wiadomościach prywatnych z Wami i tak dalej, miałam okazję rozmawiać z różnymi osobami i te rozmowy zainspirowały mnie trochę do tego odcinka, bo niestety mam takie wrażenie, że my wciąż nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile zaangażowania, czasu i energii kosztuje nas właśnie rozwinięcie choćby mediów społecznościowych. I nakreślę Ci tutaj taki trochę rys historyczny mniej więcej, jak to u mnie na przykład wyglądało. No, ja założyłam swój Instagram 8 lat temu. Tak jak zaczęłam fotografować kobiety, tak samo założyłam fanpage i tam różne inne rzeczy, żeby po prostu to mieć, tak? No bo wszyscy mają, to ja też będę miała. I prowadziłam ten swój Instagram, na tym się skupię, przez 5 lat. I przez 5 lat on urósł do rzędu 8 tysięcy obserwacji. Ale po pierwsze, obserwowało mnie bardzo dużo mężczyzn spoza granic naszego kraju, bo to były osoby po prostu, które były głównymi odbiorcami moich zdjęć. Ja fotografowałam dziewczyny w aktach, w jakichś powalonych projektach. U mnie było dużo nagości, dużo takiej seksualnej, mocnej energii, mało softów, bardziej takie no, dosyć konkretne projekty nagościowe, tak? Więc to byli tak naprawdę główni moi odbiorcy moich zdjęć. I żeby nie było, ja sobie nie umniejszam, nie mówię, że tam nie było artyzmu, nie było ciekawych rzeczy i tak dalej. Były, no tylko że żyjemy w takim świecie, a nie innym. Jeżeli jest goła dupa, no to jest goła dupa, no i jakby nikt tam się nie zagłębia zbyt, zbyt daleko w resztę. Drugą częścią tych osób, które mnie obserwowały, to były osoby fotografujące, czyli branża i modelki. Fotografowie i fotografki, dlatego że no, robiłam dziwne rzeczy, więc fajnie się to ogląda i można się tym zainspirować i może to być ciekawe po prostu dla nas, osób, które pracują w tej branży. Ale równocześnie modelki, no bo one też chciały ze mną współpracować. Ja robiłam wtedy bardzo ciekawe, po prostu fajne projekty. No i fajnie to było mieć w portfolio po prostu, nie? Więc Niby urosłam do 8 tysięcy, ale prawda jest taka, że po pierwsze nagość mocno zbierała audiencję, dwa, ciekawość tych projektów, w sensie to, że one były inne trochę niż wszystkie. I żeby nie było, ja nie mówię, że ta fotografia była jakaś super innowacyjna, bo to nie o to chodzi. Ale to były po prostu ciekawe projekty. To nie była zwykła baba przy oknie, tylko coś tam się zawsze działo, jakieś ledy, kolorowe lampy, cokolwiek, nie? Więc no, było to ciekawe bardzo. No i dlatego powiedzmy tą audiencję zebrałam. Ale ona była pusta, to znaczy ona była pusta sprzedażowo. Z niej nic nie było. I to było te pierwsze 5 lat, nie? Mogłabym powiedzieć, robiąc ten swój biznes wtedy, że o, ja ten Instagram robię już 5 lat i ja już jestem taka, o Jezus Maria, a ja dalej nic z tego nie mam i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie była prawda, w takim sensie ja nie robiłam tego Instagrama regularnie. To nie było tak, że tak jak dzisiaj, tak jak teraz, tak jak od 3 lat, ja codziennie stawiam się na Instagramie. Codziennie dodaję post jeden albo do 3 nawet w porywach. No, rzadko kiedy robię sobie przerwy i jeżeli robię sobie przerwy, to leci sobie reklama gdzieś tam z tyłu po prostu, której tak robi mi zasięg, nie? Wtedy, na tamten czas, to było tak, że potrafiłam być przez tydzień na Instagramie, bo miałam wenę, a potem nie byłam na tym Instagramie, bo już tej weny nie miałam przez 2 tygodnie, nie? Więc nie robiłam tego tak naprawdę. Robiłam to hobbystycznie, a ratowało mnie to, jakiego rodzaju robiłam zdjęcia i to, że faktycznie robiłam dobre te zdjęcia. Ale to mnie ratowało tylko pod kątem obserwacji, bo sprzedaży z tego nie było żadnej, a więc nie ratowało mnie to wcale, powiedzmy sobie to po prostu szczerze. A więc no mogłabym Wam mówić, że o, robię to 5 lat, ale prawda jest taka, że za każdym razem, jak z kimś rozmawiam o moim Instagramie, o mojej działalności, to ja mówię, że realnie robię ten Instagram w tym momencie na przykład od 3 lat. Kasuję tamte 5, bo ja tamte 5 lat nie robiłam tego świadomie, miałam to generalnie trochę, no nie w dupie, ale no nie robiłam tego z całego serducha. Ja się do tego nie przykładałam. No więc jak mogę powiedzieć, że o, ja to robię, nie wiem, właśnie już 8 lat na przykład, że teraz bym Ci powiedziała, ja swojego Instagrama prowadzę od 8 lat. No nie. Przez pierwsze 5 lat to robiłam go hobbystycznie. Prowadzę go serio od 3 lat. Po prostu. I to jest tak w kontekście czasami właśnie rozmów z osobami fotografującymi, że o, ja robię tego Instagrama właśnie, nie wiem, od 3 lat już. A na pewno go robisz? W sensie robisz go intencjonalnie, pojawiasz się tam codziennie, zastanawiasz się nad tym, do kogo mówisz i w jaki sposób? Czy też robisz to tak jak ja? Jak mam wenę, to mam, jak nie mam, to nie mam. Potem sobie ponarzekam na algorytm, że mnie nie lubi i nara. Bo jeżeli tak to robisz, to To wyzeruj licznik, za przeproszeniem, nie? Czasami jak z Wami też rozmawiam, to ktoś mi mówi, że na przykład próbuje od roku i tam w ogóle nie wychodzi, nie ma klientów i tak dalej. I wtedy znowu ja tak zawsze pytam, a na czym polega to Twoje próbuję? Co Ty robisz? Tak realnie. Ile postów w tygodniu wrzucasz? I ja słyszę na przykład 3 posty tygodniowo, bo to dużo czasu zajmuje, bo to i tak mi zajmuje 3 godziny. No ale z drugiej strony znowu zapytam, jeżeli nie masz dzisiaj klientów, bo nie masz klientów, bo narzekasz na to, że nie masz klientów, a masz tylko 3 godziny w tygodniu na marketing, to gdzie ty chcesz jeszcze tych klientów wrzucić, jeżeli oni się pojawią, skoro ty nie masz więcej czasu? No bo ja jak zaczynałam ogarniać swój biznes, to nie miałam klientów, więc miałam dość sporo czasu. Ja teraz mam czasami problem z czasem, no bo mam klientów, trzeba zrobić obróbkę, mam bardzo dużo różnych projektów pobocznych, tak jak ta Akademia Buduaru, no to jest projekt poboczny, ale no robię go, nie? Teraz miewam tak, że mam trudność z ogarnięciem czasoprzestrzeni. No ale wtedy miałam tego czasu zdecydowanie więcej, bo nie było klientów. Tak samo był moment, kiedy rozwijałam swoje eventy fotograficzne i uczyłam się fotografowania. Ja wtedy pracowałam na etacie, żeby nie było, że jestem totalnie odklejona i nie pamiętam, jak to było. Pracowałam na etacie, na cały etat. Mało tego, robiłam jeszcze po 3-4 sesje w tygodniu. Oddawałam materiał praktycznie od razu, bo ja siedziałam po nocach i oddawałam ten materiał. I jeszcze potrafiłam organizować eventy po drodze. I różnica taka między tobą a mną może być taka, że ja nie mam dzieci. No bo jeżeli masz dzieci, no to wiadomo, że ty masz tego czasu fizycznie mniej i to jest jakby spoko, w pełni to rozumiem. Ale nadal chciałabym w tym filmie trochę postawić Cię na ziemi, że biznes nie robi się sam, firma nie robi się sama, nie? To nie jest tak, że my właśnie wrzucimy 3 posty w tygodniu i zapomnimy o tym, że istnieje na przykład Instagram, jeżeli na tym nam zależy, nie? Bo ja nie mówię, że nie idzie klientów pozyskać w inny sposób. Możesz mieć reklamy włączone, możesz być dobrze wypozycjonowana na Google i tak dalej, i tak dalej. Możesz mieć zajebistą stronę internetową z pięknymi opiniami, które jak przekierują Ci ruch z Google'a na stronę internetową, no to wtedy Ci klienci będą kupować. Wcale nie twierdzę, że tak nie musi być. Tylko pytanie, czy masz pieniądze na to wszystko, na tą stronę internetową, na te reklamy na Google i tak dalej, nie? Jak nie masz, tak jak ja nie miałam na przykład na początku, no to może być trudno. Więc jak nie mam pieniędzy na inwestycje, to mam czas, bo są dwie waluty, czas albo pieniądze. Czymś muszę płacić. Ja na początku płaciłam bardzo dużo czasem. Ja do dzisiaj płacę czasem bardzo dużo. I czasami rozmawiając z ludźmi, którzy gdzieś tam stawiają te swoje pierwsze kroki, mam wrażenie, że Dużo osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak dużo tego czasu trzeba opłacić. Jeżeli Ty od roku coś próbujesz na przykład i to nie wychodzi, to wtedy trzeba zadać sobie pytanie, jak bardzo po pierwsze próbujesz, po drugie, czy wychodzisz poza swoją strefę komfortu, po trzecie, czy uczysz się od innych, czy robisz po prostu coś, co Tobie się wydaje, że jest okej i to jest wszystko. I mówię Ci to znowu z perspektywy kogoś, kto był w takim miejscu. Ja robiłam Instagram dla siebie, nie dla kogoś. Wrzucałam to, co mi się podoba. Traktowałam Instagram jak swój prywatny pamiętnik. Nie zastanawiałam się, czy zobaczy się tam mój klient, czy on generalnie się tam rozgości, czy zrozumie, dlaczego warto jest zarezerwować u mnie sesję zdjęciową. I tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy zaczęłam robić bardzo niewygodne dla siebie rzeczy, to to zaczęło przynosić korzyści. Dlatego zawsze pytam, na czym polega Twoje próbowanie. Czy Ty wyszedłeś bądź wyszłaś poza swoją strefę komfortu? Czy wrzucając 20 rolek, powiedzmy, po 20 rolkach sprawdziłaś statystyki bądź sprawdziłeś statystyki i zobaczyłeś, które poszły lepiej, które poszły gorzej? Czy są jakieś, które miały więcej komentarzy, a które miały mniej? Czy masz na przykład już taką bazę postów, które mówią dokładnie, jak zarezerwować sesję, jak wygląda sesja, czy Ty pomagasz, czy nie pomagasz, czy robisz w studiu, czy w plenerze, czy masz jakieś historie swoich klientów, bo gdyby może puścić po prostu reklamę za 20 zł dziennie na Facebooku, to może tym zebrałbyś obserwujących bądź zebrałabyś obserwujących, którzy mogliby potem konwertować w klientów. Ale najpierw zadajmy sobie pytanie, czy to już tam jest. Te 3 lata temu, kiedy poszłam na pierwsze warsztaty z marketingu dla fotografów, kiedy zaczęłam się uczyć z kursów o Instagramie i tak dalej, to był taki czas, kiedy ja naprawdę robiłam rzeczy, które były totalnie poza moją strefą komfortu. Nie czułam się dobrze robiąc je. <laughs> Zupełnie. I mało tego, dodawałam posty z pozowania do zdjęć codziennie przez 3 miesiące i dopiero po 3 miesiącach zobaczyłam jakiekolwiek realne efekty tego, bo zaczęły się faktycznie pojawiać nowe osoby. 3 miesiące, 90 dni, 90 postów, każdego dnia, bez przerwy, nie widząc efektów mojej pracy. I jeżeli Ty masz czas na 3 rolki w tygodniu, to będziesz się rozwijać 3 razy dłużej niż ja wtedy. Minimum 3 razy dłużej, bo biorąc pod uwagę to, jak działają teraz media społecznościowe, jak dużo, z jak wielką falą kontentu konkurujemy w tym momencie. Tak naprawdę z roku na rok jest coraz trudniej pozyskać nowego obserwującego, nowego potencjalnego klienta gdzieś tam w mediach społecznościowych. I kiedy tak naprawdę to moje konto ruszyło, to znowu zamiast się zatrzymać i stwierdzić, no to już mam fajnie, bo już tam po 1000 osób dziennie przychodzi, to już jest zajebiście, to ja cisnęłam dalej, dalej, codziennie post, codziennie post, codziennie post. I tak przez ponad 2 lata. Więc jak ktoś mi mówi, że dla niego ileś godzin, tam 3 godziny w tygodniu poświęcone na swój marketing to jest dużo, to ja wtedy mówię, Rzuć to razy 10. Pomnóż to razy 10. Wtedy będzie dużo. Może nie w tygodniu, ale na 2 tygodnie to już będzie dużo. Generalnie kiedyś słyszałam takie powiedzenie, że jeżeli wydaje Ci się, że robisz czegoś dużo, to pomnóż to razy 10 i wtedy najprawdopodobniej będzie tego dużo faktycznie. I ja się z tym w pełni zgadzam, ale też zgadzam się nie dlatego, że chcę Tobie dowalić na przykład, tylko też, bo zdaję sobie sprawę z tego, ile kiedyś wydawało mi się, że jest dużo czegoś, że o, ja robię dużo, a teraz faktycznie zapierdalam za przeproszeniem i widzę, jak to jest niebotycznie więcej niż kiedykolwiek. I to też nie jest tak, że ja zachęcam teraz do zapierdolu jakiegoś niesamowitego i że masz nie spać i coś tam, coś tam, jakby wiadomo, że nie, ale no kurde, ja nie wierzę w to, że biznes na początku może Ci się rozwinąć w 3 godziny tygodniowo. No nie wierzę w to, no po prostu nie ma szans. I po tych rozmowach z różnymi ludźmi chciałabym, żeby ten film miał trochę taki wydźwięk, żeby trochę Cię sprowadzić na ziemię, ale tak delikatnie, w sensie ja nie chcę Tobie dowalić, chcę Ci tylko powiedzieć, że no czasami trochę musimy zakasać rękawy i kurczę, no spiąć te poślady, żeby to ruszyło. I naprawdę dużo porobić. W szczególności, że też im więcej pewnych rzeczy zrobisz, tym szybciej się nauczysz. Standardowy tekst, pamiętaj, ile zdjęć musiałaś zrobić, bądź musiałeś zrobić, żeby się nauczyć faktycznie w 2 minuty zrobić poprawne zdjęcie. Trochę tych zdjęć upłynęło. Tyle samo musisz zrobić kontentu na przykład, żeby się dowiedzieć, co żre, co nie żre, co ludzi pociąga, co ludzi aktywuje, a co nie. To jest nauka poprzez praktykę, nigdy teorię. Znaczy teorię też, ale przede wszystkim przez praktykę. I ja wiem, że ta cała machina, to całe myślenie na temat tego, co jest dużo, może być spowodowane tym, jaki przekaz widnieje w internecie. Zrób tam kontentu na cały miesiąc w 2 godziny. Niech Ci czat GPT wypluje, nie wiem, w 15 sekund treści na pół roku do przodu. No kurna, w świecie instant żyjemy. Jesteśmy jak zupki chińskie, po prostu zalewamy wodą i tam jest sukces. A to tak nie działa, naprawdę. Ja nie znam osób, którym by to tak działało. I nie znam też biznesów, które by powstały w 2-3 miesiące. Chyba że trafiły w jakiś taki totalnie, wiecie, czasami jest tak, że trafiasz w niszę i po prostu no, jesteś przed wszystkimi i zapełniasz rynek czymś, co właśnie już w tym momencie jest potrzebne. Dobra, ale tak się dzieje raz na milion lat, a nie w branży, która już i tak jest mocno nasycona, tak jak nasza. Więc to się nie dzieje wszystko w 5 minut. I ten twój rozwój też się nie będzie dział w 5 minut. Prosty znowu przykład mojego biznesu. Jak zaczęło mi się to wszystko napędzać i klientki zaczęły do mnie przychodzić i rezerwować sesje, no to spoko, to było takie po 8-10 sesji w miesiącu. Zajebiście, no bo od 0 do 10 sesji, no to kuźwa, super, no zajebiście, nie?
No ale na przykład przez wakacje miałam średnio, no bo to taki martwy miesiąc powiedzmy, nie? To była dla mnie nauczka, że w przyszłym miesiącu, znaczy w przyszłym roku, jak będzie okres wakacyjny, to ja muszę sobie jakoś to poukładać, albo zrobić jakąś promocję, albo może pójść bardziej w warsztaty, albo w jakieś inne rzeczy, albo może po prostu więcej dowalić sesji sobie przed tymi wakacjami, żeby odłożyć pieniądze. No jakoś muszę to wszystko poukładać, żeby mi się te wakacje spięły. Ale potem się okazało, że właśnie w kolejnym roku już, jak miałam klientki, to znowu ten kalendarz troszeczkę napuchł. Trochę od poleceń, trochę od tego, że ja właśnie dalej zaczęłam docierać, ale też właśnie dlatego, że dziewczyny przyprowadzały swoje koleżanki i tak dalej, i tak dalej. Jakby to jest zajebiste, w szczególności, że teraz po 3 latach znowu widzę, że znowu ta baza klientów mi się rozszerza sama, nie tylko dzięki moim działaniom, ale również dzięki temu, że ci ludzie zaczynają sobie mnie tam polecać gdzieś, nie? Więc jakby ten biznes rośnie, ale to nie jest tak, że on rośnie z dnia na dzień. On rośnie z kwartału na kwartał, z półrocza na półrocze, z roku na rok. W miarę szybko, naprawdę, w sensie nie spodziewałabym się, że aż tak i naprawdę się cieszę, ale nadal to nie jest tak, że wiecie, że to jest kurwa zawrotne tempo, po prostu jak Formuła 1 lecimy od zera do milionera, nie? To nie, ja nie wierzę w takie historie. Więc powiedzmy sobie szczerze, jeżeli masz 3 godziny na swój marketing w tygodniu, to zajebiście, to jest więcej niż zero, super, ale w takim układzie wyciągnij z tych 3 godzin na maksa. Gadaj do kamery, ucz się nagrywać siebie wtedy, kiedy po prostu jesteś w domu i coś robisz, nie w tych momentach 3 godzin, tylko siedzisz przy komputerze, nagraj siebie, robisz coś, idziesz na spacer, nagraj siebie, jak idziesz na spacer. Wykorzystaj te miejsca, w których i tak coś robisz, więc możesz siebie nagrać, żeby później zmontować na szybko rolkę i dograć 2-3 zdania do niej, żeby coś dopowiedzieć. Wykorzystaj to, co masz na maksa, bo jeżeli będziesz chciał rozwijać swój biznes 3 godziny tygodniowo, to luz, tylko nie oczekuj, błagam, że w pół roku się coś zmieni, bo będzie się to zmieniało bardzo, bardzo powoli. Ile włożysz, tyle wyjmiesz. Po prostu. Ja wkładałam po 10 godzin dziennie, bo mogłam sobie na to pozwolić, podkreślam, bo mogłam sobie na to pozwolić, nie mam dzieci, nie pracowałam wtedy na pełen etat, więc były momenty, że mogłam sobie na to pozwolić. Ale były też momenty, kiedy pracowałam na pełen etat, robiłam sesje zdjęciowe i tak dalej i tak poświęcałam 2-3 godziny dziennie, czasami po nocach, żeby robić dodatkowe rzeczy, bo mi zależało, bo bardzo chciałam. I chciałabym, żebyś wiedział, wiedziała też to, że na początku ten content będzie Ci zajmował zdecydowanie więcej czasu, aniżeli byś to robiła po pół roku czy po roku, bo to się nazywa praktyka.
Ja kiedyś musiałam mieć napisany scenariusz od A do Z słowo po słowie. Dzisiaj gadam do kamery tak po prostu, jeżeli mam coś do powiedzenia. Jeżeli chcę, nawet dzisiaj nagrywałam kreacje reklamowe, które będą śmigać na Black November i wystarczyło mi tam na przykład jedno, dwa zdanie przeczytać, o czym miała być ta reklama i ja leciałam z bani. I ta reklama też nie ma 15 minut na zasadzie, że ja się muszę wysłowić, tylko jest ciap, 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 raz, raz, raz. Ja wiem, co chcę powiedzieć, wiem, co powinnam powiedzieć w tej reklamie. Ale to dlatego, że ja mam 3 lata doświadczenia. Ale kiedyś po prostu miałabym skrypt i bym czytała zdanie po zdaniu, a potem bym to montowała po prostu tak, żeby to się kleiło w całości, nie? I to zajęłoby mi zdecydowanie więcej czasu. Im mniej czasu będziesz na to poświęcać, tym dłużej będziesz się tego uczyć. Im dłużej będziesz się tego uczyć, tym dłużej będziesz się rozwijać. I to jest normalne, że na początku zajmuje to bardzo dużo czasu. Jest żmudne, czasami nudne, czasami nam się nie podoba. To jest normalne. Ale jeżeli chcesz się rozwijać poprzez właśnie media społecznościowe, no to to jest taki etap, który trzeba przeżyć. Po prostu. I wbrew pozorom tej pracy naprawdę trzeba włożyć dużo. Mądrze, ale też dużo. A jeżeli chcesz sobie ułatwić ten cały proces i mieć kogoś, kto Ci pokaże palcem po prostu co, jak, gdzie, jakie masz możliwości, jaki content tworzyć, żeby to było klikalne i żeby przede wszystkim sprzedawało, bo to o to nam chodzi tutaj, to bardzo, bardzo jak zwykle polecam Ci mój kurs Fotograficzny Sukces Online, gdzie masz 33 lekcje, 14 godzin materiału, dożywotni dostęp i gwarancję jakości, to znaczy, że masz 14 dni na to, żeby ewentualnie zrezygnować z zamówienia. Nie pytam Cię o nic, po prostu zwracam Ci gotówkę. Link do tego produktu jak zwykle masz w opisie tego filmu, więc możesz sobie zerknąć. A teraz będzie zadanie domowe. Bardzo polecam Ci zastanowić się, ile Ty masz realnie czasu na to, żeby poświęcić się na marketing, bo powiem Ci jeszcze jedną rzecz od razu. Wiesz, kiedy ja nie miałam czasu na swój marketing? Kiedy na przykład trzepałam masę sesji TFP, bo musiałam rozwijać portfolio. Jeżeli poświęcisz sesję TFP, tak jak ja, to nagle się może okazać, że będziesz miała bądź miał bardzo dużo czasu na to, żeby robić inne rzeczy. I może się okazać, że to jest właśnie to, co Ci przyniesie klientów. Bo mi robienie zdjęć za darmo klientów nie przynosiło. Rozwój non-stopowy portfolio nie przynosił mi klientów. Natomiast przyniosło mi klientów to, że usiadłam na dupie w końcu i zajęłam się tym, co jest ważne. Więc zastanów się, co Ty robisz w tym swoim biznesie dzisiaj, ile Ty masz czasu w tym swoim biznesie, ile Ty faktycznie masz czasu też na ten swój marketing, bo też założę się, że siedzisz w komórce, przeglądasz aplikacje, scrollujesz czasem bez sensu. Może można by ograniczyć ten czas po prostu na jakiś moment, skoro tego czasu masz niewiele. Jeżeli masz taką możliwość, to zablokuj sobie takie bloki czasowe w tygodniu, że tam jesteś tylko i wyłącznie dla swojego biznesu, spisujesz pomysły, spisujesz jakieś hooki wizualne, cokolwiek do rolek, nagrywasz się, robisz rzeczy, spisujesz pomysły, tworzysz coś dla swojego biznesu.
W tym właśnie czasie. I dwa, weź jeden jakiś lęk z Twojej klientki. Na przykład jestem niefotogeniczna albo nie potrafię pozować, cokolwiek. I zastanów się, co Ty możesz zrobić, żeby ten lęk bądź tą obawę rozwiać, bądź pomóc jej ogarnąć to po prostu. I stwórz na bazie tego 6 treści, które opublikujesz w najbliższych 14 dniach. I dla przykładu, zobacz, jestem niefotogeniczna. I tutaj na przykład możemy dać rolka na temat tego, czym jest jestem niefotogeniczna. Czy to są jakieś przekonania, czy to jest faktycznie jakiś gen X, który jedne dziewczyny mają, a inne nie. Co to jest według Ciebie fotogeniczność? I czy Twoje klientki muszą się tego obawiać, czy nie? Kolejne, jakaś karuzela na przykład, gdzie Twoja klientka, jeżeli masz opinię i zbierasz tę opinię, pisze, że no generalnie uważa się za osobę niefotogeniczną, ale te zdjęcia od Hani, Kasi albo Marka były zajebiste i jednak uważa, że no z tą fotogenicznością nie jest tak źle. To jest case study klienta znowu o tej fotogeniczności. Możesz wrzucić rolki edukacyjne na zasadzie tego, jak lepiej wyjść na zdjęciu albo jak sobie pomóc z tym, żeby lepiej wyjść na zdjęciu. Możesz też zrobić treści, które będą mówić o tym, jak Ty radzisz sobie z niefotogenicznymi ludźmi, jak Ty im pomagasz, czyli jak Ty pracujesz po prostu z klientem. Opowiedz mi o tym, jakie Ty masz podejście do klienta. I takich treści wrzuć 6 w najbliższych 14 dniach. Na jeden temat, zobacz, to jest wszystko w jednym temacie. Jeżeli coś napiszesz na karuzeli, to potem podobny format dosłownie przeczytać możesz na rolce. I w drugą stronę, jeżeli coś mi opowiadasz na filmie, to potem możesz przelać to po prostu na papier, na karuzelę. Pamiętaj, że każda Twoja reakcja pod tym filmem, komentarz, łapka w górę, cokolwiek, pokazuje YouTube'owi, że ten film jest ciekawy i fajny, także bardzo, bardzo zachęcam. A teraz już bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą lekcję i widzimy się w kolejnym materiale.